Na jeden dzień powrócił na Plac Magistracki żelazny górnik, właściwie drewniany górnik, ale wypełniony żelaznymi gwoździami. Jest to jedyna oryginalna rzeźba z Placu Magistrackiego, przedwojenna, która się zachowała, a pomników było trzy. Był Wilhelm I, był Otto von Bismarck, zachował się jedynie żelazny górnik. Przywiezienie jej tutaj na plac towarzyszy otwarciu wystawy Plac Magistracki Piękno powraca. Na 12 planszach prezentujemy historię ulubionego placu Wałbrzyszan i zapraszamy także Wałbrzyszan do dyskusji na temat przyszłości placu, na temat tego, jak powinien wyglądać. Tym bardziej, że w 2013 roku ma on zostać objęty planem rewitalizacji. Zapraszamy mieszkańców do wysyłania swoich opinii, przemyśleń na temat przyszłości placu na adres plac@walbrzych.eu. Jako Fundacja Księżnej Daisy von Pless cieszymy się, że mogliśmy uczestniczyć w tym wydarzeniu i wierzymy, że nasza patronka również znajdzie swoje miejsce na placu i być może w przyszłości zamiast Otto von Bismarcka i Wilhelma I najsłynniejsza wałbrzyszanka, czyli księżna Daisy von Pless, stanie na Placu Magistrackim.